Siemaneczko, mordeczki, z
Witam z powrotem po 2 miesiącach. Z tej strony ten najlepszy z krzyżaków, czyli Virtual. Najpierw powiem wam, dlaczego nas 2 miesiące nie było. Przecież mówiliśmy, że mamy już jeden skrypt skończony i trzeba to teraz zmontować. Well, temat, o którym nagrywaliśmy, już się lekko zestarzał, także zapomnieliśmy o wielu innych informacjach. Ogólnie nam to chujowo wychodziło i postanowiliśmy tego nigdy nie dokończać. Ale dzisiaj pomówimy sobie o najprawdopodobniej najgłupszej grupie <clears throat> Anti-Cringe Organization. Jego liderze, chyba liderze, Nikodemie Podłoga Szefie. By the way, chciałem tylko zaznaczyć, że znaleźliśmy jego kanał na serwerze Antyfury, który jest przy okazji prowadzony przez 11-latków. Nie no, ale tak, serio to tylko zakładam, że mają około, no nie wiem, może 9 lat, max 11. Popatrząc na ich filmy i konwersacje na Twitterze, a przepraszam, Xie, nie wydaje mi się, że oni jeszcze wiedzą, co to potęgi. Jak się spytałem o wiek ownera serwera, to on mijał te proste pytania szerokim łukiem albo dawał jakieś sarkastyczne odpowiedzi. Ale już przestajmy kopać ten serwer i zajmijmy się głównym bohaterem tego odcinka. Nikoś prowadzi kanał, jak to on ma na tej swojej Wikitubii typu skeletony. I teraz musicie mi uwierzyć na słowo. Jego zjebany kolega mu zrobił w Wikitubie za ciasteczko w szkole i walnął tam, że robi content typu skeletony. Z jakiegoś niewiadomego powodu ta strona już nie istnieje, więc wiem, wielka szkoda. Ale dobra, nieważne. Na normalnych filmach chce być Pagot Wannabe i mu to nie wychodzi, bo jego roasty są na poziomie żartów z trzeciej klasy podstawówki. Ostatnio wrzucił film, który jest jakoś dziwnie podobny do Kaki 420, ale kogo to obchodzi? I może przejdźmy dalej. Po zrobieniu 5-sekundowego researchu na jego obsranym kanale można zauważyć jeden i ten sam nickname pojawiający się kilkanaście razy na jego filmach. I o kim mowa? O Amcikson. I dlaczego on ją tak kopie? Cóż, chuj wie po co. Naprawdę. To był chyba najgorszy cel, który mógł se wybrać. Walić Amcikson, bo ona ma paliona w subskrypcjach. I tyle. Zrobił też na nią jakiegoś gównianego dissa, w którym nie było żadnych słów, tylko jakiś tekst na ekranie, który był podpierdzielony od Pagoda, by the way, tylko tak lekko zmodyfikowany i tak chujowo spolszczony. A jego armia lizodupów gratulowała mu za tę poezję w komentarzach. Znalazłem także, jak czytał komentarze na jednym z jego shortsów. Głównie odpowiadał tam na komentarze, jak on to tam mówił, od dziewięciolatków, którzy są fanami Amcikson. I tam padło zdanie, które sprawiło, że wybuchłem śmiechem, nie?
Dobra, poczytajmy komentarze. LS jest takim głupkiem, nie Cikson i odwal się od niej, debilu.
TFFFHHH czemu miałbym się słuchać jakiejś lub jakiegoś dziewięćlatka lub latkę? Ale aggression kit. Mówisz o mnie czy Amcikson? Kit co wyzywa kotka. Dziecko, czy ty odróżniasz krytykę od hejtu? Bo myślę, że nie. Dobra, na razie to tyle komentarzy na dziś.
Jezu. <laughs> Czyli według niego krytyka to wyśmiewanie się z dwunastolatek i dwunastolatków, bo w zasadzie chuj wiadomo co zrobili, a potem wywalanie to do opisu, że film jest w celach humorystycznych, bo boi się, że jego kanał zniknie, jak tego nie dam tam. Tak, nie żartuję, on się sam przyznał, że wstawia to do opisu, bo boi się, że mu zdelejtują konto. Nie dlatego, że to są po prostu żarty, bo on się boi, że straci kanał. O nie! I takie same kłamstwa wpychał w odbyt matce Amcikson, która mu groziła policją za obrażanie jej córki. No ale to wszystko było tylko w celach humorystycznych, co nie? Co nie? Ta, jego lizotupy wzięły to wszystko zbyt poważnie, że wypisywali jej, żeby się nie zesrała albo żeby zamknęła pysk. No tak, żeby sprawiać uśmiech swoim widzom poprzez kopanie jednej i tej samej osoby przez cały czas. Ta sprawa niby została wyjaśniona, ale to nie oznacza, że Nikodem jest magicznie czysty. Był tam jeszcze taki jeden bachor, który mówił, że przesadzili, a potem sam jeszcze dopisał, że to nie była krytyka, ale mi się tak nie wydaje. Oczywiście Amcikson to nie jedyna ofiara od Nikodema i jego lizodówów, bo jest jeszcze Kotek ale Gaming, do którego też się obsrywał, nie wiadomo dlaczego. I podobno on kradł filmy, co jest kompletną bzdurą, bo nie dał nawet solidnych dowodów, tylko dał tam filmik, jak było coś tam z zasubskrybuj dla tego pieska! <coughs> Czy coś takiego. Kurwa, ale to wcale nie jest tak, że jego zjebany content jest podwalony od Pagoda, nie? I jego disów. Potem jeszcze kłamał prosto w twarz na społeczności, że on niby wyłudza pieniądze, a potem zmienili zdanie i stwierdzili, że to były tylko żarty. I znalazł się tam akurat ktoś mądry o nazwie Heraklitus Soter. On go tam wyjaśnił, ja w sumie z Makiem też. I tamten koleś zamknął mordę. Dobra, to teraz jego serwer Discord. Jego serwer to dosłownie serwer Wardęgi sprzed roku, tylko po kilku wylewach. Jak my tam wbiliśmy, to tam był taki zwierzyniec. Jeden tam gadał o tym, jak Amcikson jest zła, pomimo tego, że nic nie zrobiła. Drugi tam robił jakieś gówniane edity Patryka Batemana, a trzeci siedział w kącie i walił konia. Jak wbiliśmy tam na VC i ktoś wbił, to od razu się obsrał po naszym pierwszym zdaniu i nas zbanował za byle kurwa gówno. Mówiąc, że go niby wyzywaliśmy. Potem jeszcze mieliśmy kłótnię, czy roastowanie to wyzywanie, bo te niedorozwoje myślały, że roastowanie to nie wyzywanie, więc szybko ich wyjaśniłem i zamknęli pizdę. Co mogę powiedzieć? Tam dosłownie niektórych się kompletnie nie da zrozumieć. Anyways, jeżeli Maku znajdzie coś jeszcze w naszej zajebistej teczce, nie teczce, jakieś screeny z jego gównianego community, to może je tutaj dać. To będzie taki funny moments z jego community i z Nikodema.
Patrzcie na to, patrzcie na to, teraz, patrzcie na to. Dobra, to teraz o jego kolegach, a raczej o jednym koledze, na którym się będę skupić, to był <clears throat> Hostlian. Hostlian to jest taki profesjonalny raper, który rapował swoim własnym językiem, mówił N-worda co dwa słowa.
Cześć, to ja, Epic Rap Battle of History Reviewer. Dzisiaj będziemy patrzeć na nowy numer Hostilian Holinex Plus. Zobaczmy ten numer. A właśnie, jest takie epickie zadanie. Jeżeli on powie N-word, to kończy się cały film.
Ej. Ej, ej, ej. Ej. I'm a flexing with money like motherfucking Lil Pump. I don't even listen to bitch walking shit king, yeah. You put nigga.
Dobrze, zabiłem go. Zabiłem go, proszę państwa. Nie wiem, czy wytrzymam dalej to napięcie. Gdzie oni są? A to czarnuch?
Albo używał, jak to można ująć, <clears throat> duchów z pewnego klanu jako okładkę jego zajebistej nuty, czy coś takiego. O tym może powstanie inny film i przy okazji o serwerze Antyfury, więc tak, jeżeli chcecie, żeby wasza rodzina żyła długo i szczęśliwie, a nie krótko i w depresji, to pierdolnijcie suba na jego kanale, jeżeli go macie, i wlepcie go na nasz kanał, dlatego, bo my robimy filmy o ludziach, którzy na serio coś zrobili, I guess. Nie licząc Chappie Cherry, ale do tego to akurat mnie Maku zmusza, więc no. I to już chyba wszystko, bo nie wiem, co tutaj jeszcze mam mówić, bo jego koledzy to dosłownie kopie tego samego gościa, czyli Nikodema, tylko po prostu lekko poprzestawiane, jeszcze bardziej upośledzone. <clears throat> Ale może na nich powstanie jakiś inny odcinek. I pamiętajcie, ten odcinek był tylko w celach humorystycznych i nie miał zamiaru nikogo obrazić. I widzimy się w następnym filmie. Papatki.